Nie taki diabeł straszny, jak go malują, ale <laughs> chciałem ją już sam zdemontować i odwieźć do Rzeszowa. Już Ci poopowiadam co i jak. Dogadałem się z tą pompą i zaczynam rozumieć to, co kiedyś mówiłeś, że, że z pompą trzeba się dogadać. I każda pompa musi być dopasowana pod dom.
Tak.
Ja próbowałem na początku grzać trzydzieści pięć stopni, potem trzydzieści stopni.
Mhm.
No i generalnie ta pompa jest za mała na mój dom, no bo to tak jak wyszło, miała być dziesiątka, ona tam ma chyba siedem i pół kilowata mocy, więc jest za mała.
Mhm. Tak, takie założenie, no. Mhm.
No i dopóki się z nią nie dogadałem, no to było bardzo, bardzo źle, bo ona się wkręcała na obroty, zamrażała, robiła co chwilę defrosty i to generalnie wszystko dużo prądu brała, niewiele prądu, nie, niewiele ciepła dawała, no bo, bo jest za mała.
Mhm. No tak.
Ale jak pamiętasz, mój pierwotny pomysł był taki, że ja chcę jak najtańszą pompę, jak najniższym kosztem, niedużej mocy, bo ja chcę zostać na gazie.
Tak, no dokładnie.
No i jak do tego tak podszedłem, jak były te duże mrozy, no to poszedłem faktycznie w gaz i grzałem w te duże mrozy gazem, a potem zrobiło się ciepło. Stwierdziłem, że przetestuję taki parametr jak dwadzieścia sześć stopni na grzejniki.
Mhm.
dwadzieścia sześć stopni wody na grzejniki.
I podłogówkę.
I wtedy, i podłogówka. I wtedy stał się cud. Pompa zamiast brać dwa kilowatogodziny, półtora kilowata, zaczęła sobie łykać pięćset watów, a ja mam w domu ciepło. W domu mam cały czas dwadzieścia jeden stopni i mam do tego jeszcze bardziej komfortowo niż jak grzałem gazem na dwadzieścia trzy stopnie, bo gaz sobie chodził, wyłączał się, włączał, bo piec gazowy od sześciu kilowatów chodzi. A ta pompa potrafi zejść na przykład na trzysta pięćdziesiąt watów i sobie tak pyka.
No.
Nie ma tych okresów przestoi, to jest najważniejsze. Nie ma godzin, jak takim niskim parametrem teraz grzeję, nie ma tych godzin, kiedy nie ma ogrzewania. Coś, co było na gazie bardzo niefajne, no bo kilka godzin bez ogrzewania to jest zawsze już się podłogi robią chłodniejsze, no i jest taki, taki jakaś wilgotność wzrasta w domu, no jest po prostu niefajnie. Natomiast teraz jest, jest petarda, więc no dobrze, że jej nie wymontowaliśmy, a mało brakło.
Ej. Jak ten, jak tobie mówiłem yy, kiedyś, że najważniejsze to jest, żeby się zapoznać z nią i dobrze ją sobie ustawić po swój dom. I jakby dużo, dużo klientów ma zamontowane pompy ciepła, a potem a panie, ja tego nie dotykam, bo, bo zepsuję.
No to jest najważniejsze.
A ty jednak podjąłeś to wyzwanie, że wziąłeś, e, zabrałeś się za to, ustawiłeś sobie pod swój dom i dobrałeś idealną charakterystykę, która tobie będzie odpowiadać i teraz co bardziej komfortowo niż na gazie.
Jest dużo bardziej komfortowo niż na gazie. Żona mówi, że pomimo niższej temperatury nigdy u nas w domu nie było tak przyjemnie. No i do tego zrobiłem jeszcze drugi manewr. Wypłaszczyłem całkowicie krzywą grzewczą, żeby ona mniej więcej tak samo grzała w nocy, jak i w dzień. Czyli jak mamy powiedzmy w domu jest na, na zewnątrz dziesięć stopni, czy jest zero stopni, ona praktycznie tak samo sobie działa, co powoduje, że w domu troszeczkę tam z pół stopnia w nocy się zrobi chłodniej, co mi w ogóle nie przeszkadza, bo i tak cały czas podłogi są ciepłe i tak dalej, wszystko jest ok. A w dzień jak wyjdzie słońce, Jest cieplej na zewnątrz, mamy wyższe C O P, no to ona wtedy wtłacza trochę tego brakującego ciepła, co, co stracił dom, e, dom przez noc.
Mhm.
No, wszystko to działa dlatego, że jest dużo ocieplenia, ta pompa jest za mała, <laughs> bo no dzięki temu ona się idealnie wpisuje w te okresy przejściowe, a jak tu rozmawialiśmy i wiemy, jak przyjdzie duży mróz, to i tak, no jeśli nie masz jakichś dużych nadwyżek z fotowoltaiki, grzanie pompą ciepła przy dzisiejszych cenach się mija z celem.
Mhm. Tak, no to tak, no.
To ma sens, jak jest faktycznie na plusie.
Na plusie temperatura, także no jak pompa nie wchodzi w defrost, na pewno dużo więcej kilowatów jest w stanie wyprodukować z każdego kilowata, więc jednym słowem, no, bo mniej więcej jeden defrost na godzinę około powinno być.
Tak, jak jest na plusie, tak. No dużo lepiej, dużo lepiej, dużo lepiej to wygląda.
U Ciebie troszeczkę częściej się jednak robił ten defrost, mówisz, że za co pół godziny, no, no.
U mnie się robił praktycznie co pół godziny defrost, z tym, że to było przy ustawieniach takich, że pompa była ustawiona, że ma grzejniki, no bo u mnie jednak większość jest grzejników.
Mhm.
Natomiast ja ją przestawiłem, e, ustawiłem w menu, że na podłogówkę.
Na podłogówkę. Mm, inaczej inna charakterystyka pracy już, inaczej automatyka także.
I, I zupełnie inna charakterystyka, tak, zupełnie zmieniła się charakterystyka pracy. Ona teraz robi takie głębsze te defrosty, ale dużo rzadziej. To tak do końca jeszcze nie, nie opatentowałem, ale jedną noc sobie nagrywałem, całą noc y, ustawiłem kamerę i nagrywałem temperatury, wszystkie pobory i tak dalej. No i stąd wiem, że, że potrafiła czasem takie temperatury tam dwa, trzy, jeden na plusie i potrafiła na przykład jeden defrost za całą noc zrobić. No bo mój cel był pierwotny taki, ja chcę, gaz teraz będzie dwa razy droższy u mnie niż był poprzednio, albo i więcej, bo ja byłem na umowie terminowej.
Mhm.
Już mówię ze wszystkimi opłatami, ze wszystkimi tymi, no dwa razy będzie na pewno
Czyli, czyli koszt ogrzewania w tamtym roku wyszedł około trzech tysięcy?
około trzech tysięcy, więc w tym roku automatu, z automatu musiało być sześć, sześć z groszami.
To teraz sześciu? Mhm.
A ja chcę tą pompą urobić te okresy przejściowe, kiedy jest na plusie, a to jest w zasadzie większość polskiej zimy.
Tak.
I, i chcę, i chcę, chcę, chcę po prostu zaoszczędzić na tym gazie, a tego prądu do pompy nie zużyć za wiele, no bo jak wiecie, dwa auta elektryczne i sprzęty i te testy i to wszystko, to ja tego prądu nie jestem w stanie produkować tyle, co potrzebuję.
No, tak z ciekawości nawet przeliczę szybko na kalkulatorze.
I chcę to tak sprytnie.
Ile pompa, ile pompa średnio bierze na dziennie?
No teraz przez, przez dwa tygodnie stycznia było około dwunastu do trzynastu kilowatogodzin. No tam dwunastu do czternastu, no trzynastu.
Załóżmy, przyjmijmy pesymistyczne piętnaście, przyjmijmy, no to jest dwa tysiące czterysta kilowatogodzin przez osiemdziesiąt procent roku. Bo tak mniej więcej osiemdziesiąt procent roku jest powyżej tych zera temperatura, jak, jak sobie sprawdzimy.
Mhm. Wszystko będzie na kanale, wszystko zobaczycie, ale myślę, że uda się w tym roku, pomimo dwa razy droższego gazu, nie zapłacić dwa razy więcej, a myślę, że nawet mniej niż w poprzednim roku, zużywając tylko dwa tysiące czterysta kilowatogodzin, no wszystko, wszystko wyjdzie. No i teraz zobaczymy, na ile się uda zejść, ile, ile tego gazu pójdzie. No.
Tak mniej.
Jakby zeszło o połowę, ja zostaję na starych rachunkach, a pompa w kilka lat się zwróci. I tu jeszcze dochodzimy do drugiego tematu, który musimy poruszyć, bo są różne dopłaty gminne i tak dalej. I no, choć pompy drogie, no to takie pompy mniejszej mocy, oczywiście tańsze, To już jest pierwszy plus, a drugi plus jest taki, że można wejść w różne dopłaty gminne, niegminne i tu chciałem Cię podpytać tak właśnie pod, pod widzów, bo takie pytania były.
Tak.
Jakie są możliwości na dzień dzisiejszy dopłat do, do pomp?
Yy, powiem tak, no ty z racji tego, że miałeś, ty z racji tego, że miałeś piec gazowy, ale tak naprawdę bardzo duża część jednak osób ma e, piece węglowe.
Bo jest... Mhm. Mhm.
I tutaj my przychodzimy z pomocą, że pomagamy przygotować cały wniosek na przykład do czystego powietrza. Teraz jest sto procent dofinansowania.
Czyli jak mam piec gazowy, to na czyste powietrze się nie łapię. Muszę mieć węglowy.
Nie łapiesz się, nie łapiesz się, tak.
Mhm.
Yy, to znaczy jest taki wymóg, że tutaj yy, musisz mieć piec yy, gorszy niż piątej klasy, a wszystkie piece gazowe są po prostu lepsze niż piątej klasy, więc yy, tutaj po prostu się nie łapiesz w ten jakby przydział cię eliminuje.
Mhm. Piątej klasy. Mhm.
Yy, Co prawda, no, można się zadzwonić do nas i zapytać się, co można u, w domu w każdym zrobić, bo każdy dom jest inny, każdy dom można inaczej podejść do dofinansowania. Ale to tak naprawdę dzwoniąc do nas możecie się po prostu dowiedzieć tutaj o tym. No a propos taki, takiej pompy jak u Ciebie, no to jak ktoś chce zapłacić na przykład nic, tylko osiem procent zapłacić wartości pompy ciepła, to wystarczy, że do nas się zgłosi, założy pompę ciepła przez nas, my złożymy mu całą dokumentację, wszystkie po kolei rzeczy do dofinansowania, wszystkim się zajmiemy, sfinansujemy wszystko i tak naprawdę finalnie tylko zapłaci osiem procent, czyli podatku V A T-u i będzie miał sto procent dofinansowania. Bardzo dużo.
Czyli nawet tak się, nawet tak się da zrobić.
Tak, tak, no, no dokładnie tak.
A potem jeszcze dochodzi nam ta ulga termomodernizacyjna, czyli od podatku się od, odpisuje, nie?
Tak, czyli od ośmiu procent można sobie jeszcze odpisać te, teraz jest dwanaście bodajże procent podatku.
dwanaście, tak jak ktoś nas tutaj...
Tak, więc, więc dwanaście procent, więc wychodzi tak naprawdę tam groszowe sprawy, taka pompa ciepła. I można...
Czyli, czyli w takich, w takich przypadkach ktoś jest faktycznie, przechodzi z węgla, no to jest super sytuacja. A jeszcze tu z swojego podwórka podpowiem, że są dopłaty gminne i w niektórych gminach jak likwidujemy piecio, piec gazowy, to jest dwadzieścia tysięcy dopłaty, a jak zostajemy na piecu gazowym, tak jest na przykład w gminie Skawina, yy, możemy zostawić sobie piec gazowy i osiem tysięcy dofinansowania jest, tylko tam są tylko niektóre pompy ciepła, no to są dużo tam szczegółów, trzeba się zawsze wczytać te wszystkie szczegóły, ale są, są różne możliwości. No i tak myślę, że warto się pochylić nad tematem. Ja tam jestem przeciwny wszelkim dofinansowaniom, ale skoro one są, działamy w takich realiach, no to czemu nie skorzystać z tych realiów?
No tak, no dokładnie.
Skoro już tak jesteśmy ograbieni podatkami, no to potem troszkę tego, żeby do nas wróciło w jakiejś formie.
No dokładnie tak, trzeba szukać dofinansowania.
No i czemu, czemu miałbym płacić sześć czy siedem tysięcy za gaz, jak mogę skorzystać z jakiegoś dofinansowania? Można takie pompy, jak ktoś jest sprytny, może sam sobie zrobić z klimatyzatora. No jest opcji dużo, nie?
No dokładnie. Tylko to znaczy...
Wiadomo, no, większość ludzi nie jest w stanie tego zrobić, więc no, to, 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 od tego są takie firmy jak ty, ale...
Yy... Tak, tak, no.
ale...
Tylko problem w tym wychodzi, jeśli z klimatyzatora robisz pompę ciepła, to ona nie ma tak naprawdę jakby tych certyfikatów, które są wymagane przy, niestety, przy tym.
Mhm. Mhm. To wtedy nie ma, nie ma dofinansowania.
No, dokładnie.
No to jest dla kogoś, kto nie ma, do, nie ma możliwości dofinansowania, bo, bo na przykład nie ma programu gminnego, a ma gaz, no to może sobie sam, sam zrobić.
No, dokładnie. To można zrobić tego. Mogę zrobić sobie, no.
No i, i to jest chyba jedyna, jedyny pomysł, jak się ogrzewać no, prawie za darmo, bo dokładając fotowoltaikę, yy, mając jakąkolwiek pompę ciepła, czy to klimatyzatory, no w każdym domu jest inny.
Mhm.
W jednym domu się sprawdzi klimatyzator, byłem u takiego kolegi, który ma tylko jeden klimatyzator dość mocny i taki otwarty, duży budynek i to się tam super sprawdza. Mhm. Ale to znowu, ja to mówię, jak ktoś się mnie pyta, czy to się opłaca pompę ciepła, to znowu ja odpowiem tak, to zależy.
Tak, no.
To zależy, jak, jaki jest program gminny do, do, dofinansowania, czy się właśnie łapiemy, tak jak tu Mariusz powiedział, na, na czyste powietrze i możemy tą pompę mieć pr- praktycznie za grosze. A do tego troszkę fotowoltaiki, można to jakoś wszystko mądrze połączyć i, tak. i kurczę, grzać się, grzać się dużo taniej.
Jakbyś miał piec węglowy, miał niewielkie dochody, to zgadnij, ile teraz pieniędzy można dostać z czystego powietrza.
No nie mam pojęcia.
sto trzydzieści osiem tysięcy.
sto trzydzieści osiem tysięcy, ale to robiąc kompletną modernizację, tak?
To jest tak, kompletną modernizację i tutaj trzeba audyt cały wykonać i tutaj my też wykonujemy cały audyt, czyli tak naprawdę całą charakterystykę energetyczną budynku i na podstawie tej charakterystyki energetycznej, no to e, tak naprawdę dobieramy tutaj pompę ciepła, e, docieplenie, wymianę okien, drzwi.
Czyli... Mhm. Mhm. Mhm.
Widzowie, którzy oglądają Twój kanał, którzy mają słabo docieplony dom, zgłoście się do nas, a będziecie mieć lepiej docieplony dom niż e, tutaj <laughs> Michał, lepszą pompę ciepła i będziecie bardziej zadowoleni niż Michał. <laughs> Także
Znaczy ja finalnie nie mogę powiedzieć, że jestem niezadowolony, chociaż bardzo miałem pod górkę z tym całym, z tym całym tematem, eee, bo ja mam, mieszkam w okolicy, gdzie jak spadnie liść w lesie, to jest hałas, jest taka totalna cisza.
tak.
No i ta pompa, dopóki tak się wkręcała na te obroty, to mnie irytowała, to muszę powiedzieć, no uczciwie trzeba to powiedzieć. Natomiast teraz, gdy już tak nauczyłem się, że ona musi po prostu chodzić sobie całą dobę równiutko na płaskiej, krzywej grzewczej i po prostu tylko dopychać tą energię do domu i rozrzucać ją po domu, no to w tej konfiguracji, plus jak przyjdzie mróz, gaz, uważam, że to jest petarda ogrzewanie. Nigdy nie było tak komfortowo w domu. Pomimo obniżonej temperatury jest lepszy komfort, bo nie ma tych wahań temperatur, nie ma tych wystudzania się podłogówek.
Tylko nie wiem teraz, jak się przyzwyczaić do tego, jak spadnie poniżej minus pięć, minus siedem i będziesz musiał być na piecu gazowym.
Super.
Powiesz, że kurde, to...
Znaczy problem jest, problem jest taki, że myślę, że tak do minus tam minus kilku jeszcze, jeszcze ta pompa jakoś tam z nią się dogada, bo już były takie przymrozki w nocy i to jakoś tam w miarę, w miarę ten dom się dość powoli wychładza.
Aha.
On ma bardzo dużą pojemność ciepłą, bo jest ceramika, więc tam kilka dni wytrzyma.
No tak.
Jak przyjdzie duży mróz, to zaczyna znowu piec dużo lepiej funkcjonować. U mnie piec najlepiej funkcjonuje, jak jest tak naprawdę minus dwadzieścia, bo on wtedy jest w stanie, on na tym niskim parametrze, tam trzydzieści parę stopni, prawie całą dobę chodzić, nie?
Mhm.
No bo to już jest duże zapotrzebowanie przy dużym mrozie i jakoś to zaczyna, zaczyna działać.
No tak.
No kłopot z tym piecem jest tak, że jak jest ciepło, no to on tak tylko no, troszkę tego wrzuci tego ciepła, a potem godzinami nie grzeje i tu się nie sprawdzał. I tutaj pompa wpisała się w ten, ten brak tego, tego takiego źródła, które mało ciepła potrafi dać, a w sposób ciągły, no to wpisała się, wpisała się idealnie.
No.
A w sumie jakbym chciał kiedyś zrezygnować całkiem z gazu, no to mam też na to pomysł teraz. Teraz wystarczy dołożyć klimatyzator, który będzie tym dopychaczem ciepła do domu.
No.
I, i na takie sytuacje, takie mieszane układy ogrzewania, to pompa tako, taka, to się sprawdza, sprawdza naprawdę.
No fajnie się sprawdza rzeczywiście. Ale to, to znaczy tutaj wiesz, jak ja mam na przykład pompę ciepła albo u wszystkich sąsiadów zamontowałem, jestem ten odważny, co zamontował u wszystkich sąsiadów pompę ciepła, bo większość y, instalatorów mówi nie, y, nie będę instalował sąsiadom, bo będą do mnie przychodzić.
<laughs>
No do mnie sąsiedzi nie przychodzą, y, chyba że na...
Ale nie przychodzą, bo już cię nie lubią, czy, <laughs> czy nie przychodzą, bo nie ma reklamacji?
Nie, po prostu nie, przycho- y, nie przychodzą z reklamacjami, przychodzą w innych sprawach, także tych.
<laughs>
E, ogólnie mnie sąsiedzi bardzo polubili tam na tym, na miejscowości, bo każdemu pozałatwiałem dosyć spore dofinansowanie, więc, e, więc, więc, więc e, raczej to znaczy moim celem jedno była rzecz, żeby po prostu e, po cholerę ja mam w Skawinie tam wycinać piece, jak ja mogę u siebie w miejscowości po prostu wyciąć piece i oddychać po prostu do, dużo lepszą jakością powietrza.
Pomagałeś tych w całej procedurze. Mhm. Było czym oddychać.
No to tyle.
Nie przedłużamy, bo już późna godzina. Rano wstaliśmy, jutro rano jedziemy na targi jeszcze.
No. O kurde, dwudziesta pierwsza dwadzieścia pięć, no.
No, ja miałem być przed dwudziestą pierwszą u teściów, także kończę. Jak wszystkim, jak zawsze wszystkim na koniec dziękuję ślicznie za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia.
Dziękuję również, także do widzenia. Trzymaj się.
Cześć, na razie.
Cześć, cześć.